Witam kolegów i koleżanki po długiej zimowej przerwie. Z uwagi na dosyć dużo telefonów, na które nie zawsze jak gdyby mam czas, <clears throat> jest etap jak gdyby zapytań mm, odnośnie oblatywania gołębi po, po jak gdyby czasie zimowym, czyli problem zwichrowanego skrzydła. Yy, uważam, że cały czas jak gdyby preparaty na to są to samo, czyli najzwyklejsze preparaty. W moim przypadku, w moim odczuciu lepsze są te dla sportowców, gdyż są to ludzie aktywni, ale tak zwane fleksy, czyli, czyli staki zapobiegające jak gdyby uszkodzeniu stawów chrząstki stawowej. Ja cały czas używam tych sprawdzonych, stosuję je sam, czyli flex i drugi preparat, najzwyklejsza witamina C. Nie, nie trzeba żadnych dla gołębi kupować, te są dla ludzi jak gdyby dużo tańsze. Natomiast y, niewiele osób wie, że <clears throat> witamina C jest naturalnym antyoksydantem, czyli y, jak gdyby y, zabija y, wodne wolne rodniki, które pod wpływem wysiłku uszkadzają właśnie między innymi stawy i chrząstki. Y, nieprawdą jest, i tutaj, tutaj jak gdyby się narażę starszym hodowcom, że wystarczy magnez. Nie trzeba jak gdyby być hodowcą z wieloletnim stażem, natomiast warto troszkę poczytać. Magnez jest świetnym jak gdyby minerałem na regulowanie gospodarki hormonalnej. Wiadomo, badania są przede wszystkim pod kątem ludzi, natomiast nie ma, nie ma, nie znalazłem, a szukałem badań stricte, stricte pod kątem jak gdyby gołębi. Natomiast w tym przypadku opieram się na, na badaniach dla <clears throat> w, w kierunku ludzi. Magnez świetnie działa na problemy skurczy, skurczy mięśni. A syndrom zwichrowanego skrzydła jest to uszkodzenie stawu. Tutaj magnez już nie pomoże. Skurcz to jest coś, co przechodzi i, i to wielu osobom próbowałem wytłumaczyć. Tak naprawdę po kilkudziesięciu sekundach, minucie. Nie jest, yy, nie ma czegoś takiego jak skurcz kilkudniowy, nie wiem, miesięczny. To jest uszkodzenie jak gdyby stawu, często torebki stawowej, nieodwracalne. Więc yy, tutaj jak gdyby trzeba uderzać w preparaty, które właśnie mają chronić te, te stawy, czyli wszelkiego rodzaju kolageny, chondroityny, M S M, siarczany. Generalnie najlepsze moim zdaniem są po prostu fleksy, bo to są tak zwane staki, czyli kombinacje kilku preparatów na, na, na właśnie regenerację i ochronę tych stawów.
I druga sprawa jest taka, bo wielu kolegów e, uważa, że wystarczy podać jakąś tam tygodniową kurację przed lotami. Tutaj też się nie zgodzę, ponieważ <clears throat> w trakcie lotów te, te stawy cały czas się zużywają. I tutaj tak samo można jak gdyby odwołać się do badań na, na ludziach. Staw cały czas pracuje, on cały czas się zużywa i cały czas wymaga jak gdyby odbudowy. I tutaj oczywiście mówi o innych preparatach, ale podeprę się jak gdyby teorią pana Zbyszka Oleksiaka, który w swoim programie też ujmuje przez cały sezon preparat na, na stawy właśnie. Tam nie będę podawał jego nazwy, bo to, bo to jest jego sprawa, natomiast jak gdyby wiedzę ma. I na tym etapie bym jak gdyby tutaj skończył, żeby nie zanudzać. Jakieś tam kolejne filmiki się pojawią, <clears throat> ale, ale tu, tutaj ten tak troszkę dosyć pospiesznie był nakręcony ze względu na, na te telefony, także pozdrawiam, zachęcam do subskrybowania, obserwowania i postaram się już teraz regularnie wrzucać. Pokażę jakieś tam nowe zmiany, zmiany, zmiany w hodowli, nowe nabytki, także łapka w górę i, i pozdrawiam.